Słyszałem, że pan jest znakomitym trenerem artystów, tak? Proszę się przedstawić.
Walery Łobanowski.
Na pewno. Ja myślę, że pan nas tutaj chce oszwabić.
Z całą pewnością. Oszwabić, czyli Joachim Löw.
Tak. No, już lepiej, już lepiej, już lepiej. No.
Ja jestem trenerem hobbystycznie. Tak naprawdę mamy dobrych trenerów w naszym kraju, ale żadnym z nich nie jestem ja.
Czy znany jest wynik meczu dzisiejszego?
0-0 na razie. Tak jak na początku.
Nie, ale pytam po meczu.
Po meczu jest nieznany, my gramy uczciwie. Przyznaję, że dzisiaj mecz jest bardzo, bardzo wyrównany i zacięty, tak jak się zresztą spodziewaliśmy. Zobaczymy. Ja myślę, że jedna bramka zdecyduje.
A czy mamy jakiś kontakt z Wrocławiem, który nam coś podpowie?
Wrocław i jego rola w polskiej piłce jest taka, że z Wrocławia jest mistrz Polski, a sprawy prokuratorskie, do których tutaj pijecie, kolego, zostawmy na bok.
Dobra, dziękuję serdecznie, gratuluję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Proszę Państwa, no niestety nie wszystkie informacje uzyskaliśmy, które chcieliśmy, ale i tak dużo wiemy.